Po konsultacjach przedkładam rzecz pod głosowanie. Kto jest za tym, żeby teren dla Włocha sprzedać?
Uwaga, liczę głosy. Już.
<clears throat> Chwileczkę. Może być, że ja coś źle wytłumaczyłem. Mówiłem przecież, że przeprowadziłem konsultacje. I tak na przykład ksiądz proboszcz jest przeciwny budowie supermarketu, nie mówiąc już o innych. Więc ja mam obowiązek przeprowadzić to głosowanie jeszcze raz. Pytam wyraźnie. Kto jest za tym, żeby makaroniarz pobudował nam supermarket i wykończył niezdrową konkurencją wszystkie małe sklepiki? Proszę podnosić ręce. Włoch chodził i rozdawał prezenty. Babom suszarki do włosów i szampon, a chłopom po flaszce włoskiego wina.
Suszarkę do włosów? To już nie za dwanaście srebrników, ani nawet za miskę soczewicy. Tak nisko upadli.
No ale proszę księdza probosza, no może to nie jest tak źle ten super, supermarket. To postęp, nowoczesność. W innych miastach mają supermarkety.
Dziś supermarket, a jutro baby u lekarza będą sobie nosy poprawiać, cycki powiększać. Ty nie widzisz, co za tym idzie? To cała cywilizacja fałszywych proroków. Wszystko za pieniądze. A w telewizji może nie widział, co? Jak baby na plaży sznurek w dupie zamiast majtek noszą? Chciałby, żeby Struzikowa nam latem nad rzeką ze sznurkiem w dupie latała?
No nie, chociaż Struzikowa? Demokracja jest.
Demokracja? Ale ktoś im powiedział, jak mają głosować, tak? I oni tak głosowali, jednogłośnie. To jaka to demokracja? Gdyby się ciebie posłuchali, to by była taka sama demokracja.
No więc skoro teraz ksiądz proboszcz się zgodzi, to uchwała rady też będzie zgodna z księdza opinią. A po paru dniach nikt nie będzie pamiętał, czy opinia była najpierw, czy, czy uchwała. Dlatego też ja na radzie sprawy na ostrzu noża nie stawiał, bo makaroniarz chce poświęcić kamień węgielny. Festyn urządza, całe miasto zaprasza. No, wszyscy się cieszą, no.
Ty pszczoły się nie bój. Ona tobie nic nie zrobi. Ty lepiej na ludzi uważaj. Kamień węgielny ja mu poświęcę. Po ten włoski supermarket czynny w niedzielę. I żeby jeszcze tam jakie wino włoskie sprzedawał, co ogólnie wiadomo, że nie nadaje się do picia. Prędzej mu jakiś bezpański pies naszcza na ten kamień, zanim ja go w biały dzień święconą wodą pokropię.